Dzień dobry, w nowym tygodniu z tej strony Robson. Podsumowanie po meczu St. Pauli. Przerwa na mecze reprezentacji się skończyła. Bayern Monachium wkroczył do akcji w sobotę, gdzie dostaniecie vlog podsumowujący mecz St. Pauli, zapowiedź następnej kolejki 28. Meczem piątkowym gramy na wyjeździe z Augsburgiem o 20:30, w przyszłym tygodniu z Interem. Także po tym vlogu dostaniecie zapowiedź Bundesligi oraz ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. Przechodzimy do tej podsumowującej kolejki. Otwierającą kolejkę w piątek rozpoczął Bayer Leverkusen, podejmował VfL Bochum. Ostatecznie starcie na Bayer Arena zakończyło się wynikiem 3-1 dla gości, dla gospodarzy z Bayer Leverkusen, który wygrał 3-1. Wolfsburg przegrał u siebie z Heidenheim 1-0. Hoffenheim, Augsburg, tutaj remis 1-1. Holstein Kiel przegrał u siebie z Bremą 3-0. Bayern St. Pauli to za chwilę. Borussia Mönchengladbach wygrała z Lipskiem 1-0 i po tym meczu trener Lipska Marco Rose niestety został zwolniony. Eintracht Frankfurt wygrał ze Stuttgartem 1-0. Czerwona kartka dla gracza z Stuttgartu Al-Dakil. I to niedzielne wyniki już. Freiburg przegrał u siebie z Unionem 2-1. Borussia Dortmund wygrała z Mainz 3-1. W następnej kolejce 28 zmierzą się już w piątek otwierającą kolejkę 28 zmierzy się o 20:30 Augsburg z moim Bayernem, Mainz, Kiel, Bochum, Stuttgart, Heidenheim, Bayer Leverkusen, Lipsk, Hoffenheim, Freiburg, Dortmund, Brema, Frankfurt, St. Pauli, Gladbach, Union, Wolfsburg. Dwa słowa o Bayer Leverkusen. Wczoraj został rozegrany półfinał Pucharu Niemiec z Arminią Bielefeld. Ostatecznie starcie Bayer Leverkusen przegrał z Arminią Bielefeld, co jest bardzo, bardzo niespodzianką. Tam po meczu Xhaka dyskutował z kibicami, którzy byli bardzo wkurwieni. No, ostra wymiana zdań była, widziałem na meczyki, także grubo się podziało. Także gratulacje dla Arminii Bielefeld za awans do finału. Dzisiaj Lipsk zagra ze Stuttgartem, także też będzie grubo. Przechodzimy do tego starcia Bayern St. Pauli. Jak to wyglądało? Już Wam mówię. Skład Bayernu: w bramce Urbig, w obronie Laimer, Kim, Dier, Guerreiro, Kimmich, Goretzka, Olise, Musiala, Sane, Harry Kane. Ławka rezerwowych: Boey, Gnabry, Ito, Kuzi, Azare, Müller, Palhinha, Perez, Stanisic, Vidović. Nie zagrali.
Buchmann, Coman, Davies, Neuer, Pavlović, Upamecano. Goście St. Pauli w bramce Vasilj, Van der, Dźwigala, Nemeth, Saliakas, Rivine, Smith, Treu, Sinani, Sad, Weiss, Weishaupt. Ławka rezerwowych: Affelay, Achistrat, Bokaifa, Kesaj, Eggestein, Metcalfe, Ricka, Wohl, Wagner. Nie zagrali Echel, Buchert, Guilavogui, Metz, Sanz, Zoller. Tak to się prezentowało. Ostatecznie Bayern Monachium wygrał u siebie po dwóch remisach, po jednej porażce i po remisie z Unionem dzisiaj i w tą, przepraszam, w ubiegłą sobotę goście gospodarze Bayern Monachium ostatecznie wygrali starcie na Allianz Arena 3-2. Bramki strzelali w 17 Harry Kane po asyście Olise na 1-1 wyrównał w 27 minucie Sad. Druga połowa w 53 minucie po asyście Olise na 2-1 strzelił Sany. I w 71 druga bramka Sane w 71 minucie na 3-1 po asyście Harry'ego Kane'a. W końcowych minutach strzelił Ricka dla St. Pauli 3-2 i więcej już goli nie padło. 3-2 Bayern wygrał. Dziękuję, do widzenia. Żółte kartki otrzymali z Bayernu Guerreiro, Olise i Palhinha. Statystyki po meczu. 19-10. W tabeli 6 punktów przewagi nad Bayern Leverkusen 65, Bayern 59. W spadku 16 Heidenheim 22, 17 Bochum 20, 18 Holstein Kiel punktów 17. W klasyfikacji strzelców Harry Kane odskoczył na jeden gol Patrykowi Schickowi. Ma Harry Kane 22, Patryk Schick 17. Tak to się, moi drodzy, prezentuje. Od razu wystawię oceny. Urbikowi dam 6, Laimerowi 7, Kimowi 6, Dierowi 7, Guerreiro 5, Goretzce dam 6, Kimowi 8, Olise za dobry mecz dostaniesz ode mnie 9, Musiali 7, Sane dam 9,5, Harry'emu Kane'owi 9,5. Zmiennikom Palhinhi 6 i to nie dostanie oceny, bo grał krótko, Gnabry 6 dostanie ode mnie. Niestety kolejny zły news mam po tym starciu. Hiroki Ito wypada z gry do końca sezonu. Zarwane więzadła krzyżowe. Długo chłopie nie pograłeś w tym sezonie. Zakończę sezon tak jak Upamecano i Davies. Davies prawdopodobnie 7 do 8 miesięcy wypada. Upamecano na 3 miesiące prawdopodobnie. Także już sezon z głowy dla tych trzech panów. Po prostu dziękujemy. I brawa dla zarządu za wąską kadrę.
którą nie potrafili dobrze wzmocnić. Taka jest prawda. Po sezonie z Thomasem Müllerem Bayern nie przedłuży kontraktu. To jest bardzo, bardzo szkoda, ale trudno. Thomas już ma swój wiek. Musimy Thomasa jakąś tą luką zastąpić, kupić kogoś w lecie.
Chwilę budują nadzieję.
Mam nadzieję, że to zarząd Bayernu się o to postara.
I nadal
Podsumowując ten mecz, pierwsza połowa w wykonaniu Bayernu bardzo, bardzo mizerna. Obrona po prostu woła pomstę do nieba. Katastrofa. Nie wiem, co się z tym Bayernem dzieje. Będzie bardzo ciężko. Mam nadzieję, że dociąłamy to Mistrzostwo Niemiec jako tako, nie? Jak wygramy jedno trofeum, to będzie dobrze. Zobaczymy, jak to dalej będzie funkcjonować. Poczekajcie chwilę.
Sezonie jeszcze będzie Śląsk grał, ale pierwszy debiut przegrał bardzo wyraźnie. Z Puszczą ostatni mecz w sezonie. To też jest mega istotne. Tak, i to jest spotkanie wyjazdowe w Niepłomicach na zawsze trudnym terenie.
Gdyby potem trafiły relegation to są akurat dobre informacje dla Śląska, że ma chociaż
Tak, Tak, oczywiście. Natomiast łatwo już było, tak? W sensie wydawało się, że ta pierwsza część rozgrywkowa, powiedziałbym, wiosny będzie taką, w której Śląsk może zahaftować za to, co robił to na Widzewie. Był jeszcze jeden remis, ale generalnie Śląsk wówczas tracił punkty, jak pod Radomiakiem, to była sama końcówce.
Moi drodzy, tak to się wszystko prezentuje. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o poprzednim meczu Bayernu w tym wykonaniu, bo po prostu
Ta grupa przed nim zdobywała punkty, no ale
głupio, żeśmy bramki stracili. Przy pierwszej bramce Kim z Dierem zawalili na 3-2 to samo. Ricka przeszedł prawie pół boiska, strzelił z lewej nogi. Nikt go nie atakował, nikt go nie krył. Po prostu miał sytuację. Bramkę strzelił. Dziękuję. Do widzenia. Po prostu ja już sam nie wiem, co o tej grze Bayernu mam mówić i o tej obronie. Po prostu ta obrona u nas jest taka spierdzielona, że szkoda, szkoda gadać. Harry Kane powiedział, że nie myśli o zmianie klubu. Bardzo mu się podoba Monachium. Zostaje na kolejny sezon, co mnie bardzo cieszy. Bo po prostu Harry'ego Kane'a potrzebujemy zdrowego, żeby był w dobrej formie, strzelał gole i tak dalej. Piszą tu jakieś ciekawe komentarze, zaraz to zobaczymy. Arsenal przeprowadził wstępne rozmowy z otoczeniem Leroya Sané, informuje Plettenberg.
Mario Gomez, obecny dyrektor techniczny Red Bull Soccer, jest nazwiskiem rozważanym i monitorowanym przez Bayern. Klub miał przeprowadzić nieformalne zapytanie w zeszłym roku, aby zorientować się w planach Gomeza na przyszłość. Jego kontrakt z Red Bullem obowiązuje do 2028. Florian Plettenberg. Tak, Mario Gomez w niedzielę u mnie był na lotnisku kontroli, zrobiłem sobie z nim zdjęcie. Bardzo pozytywny gość. Dziękuję Ci, Mario, za tego gola, co Bayern grał z Realem. Co go strzeliłeś na 2-1. Dużo goli nastrzelałeś. Bazyl nastrzelałeś. Dziękuję Ci za te dobre lata gry w Bayernie Monachium. Mam nadzieję, że kiedyś do tego klubu przyjdziesz w jakiejś tam roli. Jakoś tam Bayern może Ci rolę znajdzie, ale to Ty już musisz sam wiedzieć, czy będziesz chciał do Bayernu wrócić w innej roli, już nie w roli jako piłkarza, tylko w roli jako w innej pozycji. Na przykład jakiś dyrektor techniczny czy coś innego. Xabi Alonso powiedział, że zostaje w Bayerze Leverkusen na kolejny sezon.
Ta przerwa na kadrę, o tym siedzibie Śląskiego Śląsku zagrożenie dostali, ale oni to też dostali.
Nie przesadzajmy z tym, że przegramy Bundesligę. Jasne, mamy mało opcji w obronie, ale dalej ta formacja nie odbiega jakością od BVB Mainz i innych drużyn w lidze. Z wyjątkiem Leverkusen atak mamy najlepszy. Nie widzę możliwości, że nie zdobędziemy 15 punktów na 7 meczy, ale Leverkusen wszystko wygra. Musimy atakiem wygrywać mecze na Bundesligę, to starczy. Na Ligę Mistrzów niestety nie. Osobiście wierzę, że Inter jest do przejścia. Lautaro, Dumfries, o ile wrócą, to dopiero na pierwszy mecz kadrowo. Też ta drużyna nie zachwyca. Mają solidny skład, ale indywidualnie to półka niżej niż my. Dobrze, Borussia, wolę, aby Mainz przegrał i wypadł z Ligi Mistrzów, bo może nie uciłać za dużo punktów. Tak, dwa słowa może o tym zbliżającym się ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Jak zagramy, jak tak z Bayerem Leverkusen, to mamy szansę. Jak zagramy ciulowato, to Inter może nas wypunktować i może ostro się po nas przejechać na Allianz Arena. Mamy braki kadrowe, mamy 3 kontuzje, ale gramy u siebie. Musimy grać tymi chłopami, co gramy. Już ostatnio czytałem, że Bayern chce ściągnąć z wypożyczenia Adama Aznou, ale to jest nierealne. Po co ściągać zawodnika, którego żeśmy wypożyczali? Niech siedzi na tym wypożyczeniu w Hiszpanii. Życzę mu tam też wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, zero kontuzji, jak najwięcej grania, żeby ten chłop jak najwięcej grał i zbierał doświadczenie. Może w nowym sezonie będzie uzupełnieniem kadry. Oby tak było. Co, moi drodzy, myślę, że zaraz będę kończył ten vlog. Wrzucam zaraz dwie zapowiedzi z Bundeslidze z Augsburgiem i w meczu i z Interem Mediolan.
A później już inne mecze też będą. Po sezonie Bayern leci na klubowe mistrzostwa świata. Musi grać z tymi zawodnikami, którymi ma. A później zobaczymy, co z tego będzie. Podsumowania tych vlogów po meczu z Augsburgiem wrzucę, kiedy będę miał wolne. Poniedziałek, wtorek mam wolne. Także pamiętajcie, subskrybować dwa kanały, oceniać, lajkować, dzwoneczek do góry, żebyście byli na bieżąco tym, co wrzucam. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Mia Samia w piątek. Nie gramy ciężkiego meczu Augsburg na wyjeździe. Jest do przejścia. Mam nadzieję, że zagramy jak się należy. Mia Samia. Pozdrawiam. Forever number one. FC Bayern Hollywood. Dieroten.pl. Wszystkich tych kibiców Bayernu bardzo serdecznie pozdrawiam. Pamiętajcie subskrybować mój kanał. Dużo łapek proszę do góry. Pisać w komentarzach, co sądzicie o tych trzech kontuzjach teraz. I to wypadł. Nie mamy Upamecano, nie mamy Davisa, co bardzo ubolewam nad tym. Mam nadzieję, że w nowym sezonie, w letnim okienku transferowym Bayern wzmocni tą obronę, bo po prostu musimy mieć jakieś alternatywy. Tak samo alternatywa dla Harry'ego Kane'a. Także jeszcze raz pozdrawiam. Trzymajcie się, mordeczki.
Że Stuttgart chce osiągnąć
Do usłyszenia z Fartem 6.